Dzień dobry. Witamy Państwa serdecznie na Bieliku. I jesteśmy tutaj po to, aby zachęcić Państwa do udziału w wielkim wydarzeniu, jakim jest Festiwal Marka Grechuty w Świnoujściu. Dzięki uprzejmości marszałkowi województwa mamy przyjemność być świadkami tego wydarzenia. Także serdecznie Państwa zapraszamy. Na słupach ogłoszeniowych w całym mieście możecie Państwo przeczytać, jaki jest program festiwalu oraz wybrać dla siebie wydarzenia i zakupić bilety. Serdecznie zapraszamy Państwa. A teraz będziemy Państwu umilali czas. Będziemy wykonywać utwory Marka Grechuty.
Oczywiście w naszych aranżacjach i w naszych interpretacjach.
Tak. Na szarość naszych nocy, na naszą bezimienność, na szarość i nijakość jutrzejszych naszych marzeń, na twarzy przezroczystość, na twarze bez wyrazu, na nasze oddalenie, na naszą nieobecność, losów obojętność. Listek iskierkę cień, jak kotwicę, wbij w nasze serce. Na szarość naszych nocy, na naszą bezimienność, na szarość i nijakość jutrzejszych naszych marzeń, na twarzy przezroczystość, na twarze bez wyrazu, na nasze oddalenie, na naszą nieobecność, losów obojętność. Listek iskierkę cień, jak kotwicę, wbij w nasze serce. Na szarość naszych nocy, Na naszą bezimienność, na szarość i nijakość jutrzejszych naszych marzeń, na twarzy przezroczystość, na twarze bez wyrazu, na nasze oddalenie, na naszą nieobecność, losów obojętność. Listek iskierkę cień, jak kotwicę, wbij w nasze serce, na szarość naszych nocy, na naszą bezimienność, na szarość i nijakość jutrzejszych naszych marzeń, na twarzy przezroczystość, na twarzy bez wyrazu, na nasze oddalenie, na naszą nieobecność, losów obojętność. Listek iskierkę cień, jak kotwicę, wbij w nasze serce, wbij w nasze serce, wbij w nasze serce, wbij w nasze serce. Dziękujemy.
Mili kochani, a teraz godzina miłowania i oczywiście cały czas zachęcamy do tego, aby Państwo zapoznali się z programem festiwalu, bo naprawdę warto, będzie dużo gwiazd, wspaniałych osobowości artystycznych, Maryla Rodowicz, Krystyna Janda, Hanna Śleszyńska, Grzegorz Turnau, znakomity kompozytor Jan Kanty Pawluśkiewicz, który ściśle współpracował z Markiem Grechutą. I naprawdę wiele, Artur Barciś, naprawdę dużo tych osób wspaniałych tutaj do nas przyjechało. Więc zapraszamy. No i lecimy.
Dzień zasypia powoli i powoli noc brodzi. Czemu tobie się śpieszy? Czemu szybko odchodzisz? O, gdybyś chciała zostać na dłużej, godziną miłowania, łatwiej byłoby świat nakłonić do pojednania. Łatwiej byłoby prawdę mówić, łatwiej składać słowa, łatwiej tracić, łatwiej żegnać, łatwiej wracać znowu. O, gdybyś chciała zostać na dłużej, godziną miłowania, łatwiej byłoby świat nakłonić do pojednania. Łatwiej byłoby prawdę mówić, łatwiej składać słowa, Łatwiej tracić, łatwiej żegnać, łatwiej wracać znowu. Dni bez ciebie są puste, co nam po nich zostanie? Czemu tobie się śpieszy godziną przemijania? O, gdybyś chciała zostać na dłużej, godziną miłowania, łatwiej byłoby świat nakłonić do pojednania. Łatwiej byłoby prawdę mówić, łatwiej składać słowa. Łatwiej tracić, łatwiej żegnać, łatwiej wracać znowu. O, gdybyś chciała zostać na dłużej, godziną miłowania, łatwiej byłoby świat nakłonić do pojednania. Łatwiej byłoby prawdę mówić, łatwiej składać słowa. Łatwiej tracić, łatwiej żegnać, łatwiej wracać znowu. O, gdybyś chciała zostać na dłużej, godziną miłowania. O, gdybyś chciała zostać na dłużej. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy. Wypatrujcie punktów z twarzą Marka Grechuty. Tam się dowiecie co, kto, kiedy i gdzie.
I jak?
I oczywiście odpoczywajcie, bo na to zasłużyliście. Odpoczywajcie, miłego dnia, trzymajcie się.